Dzisiaj taki ważny temat. Dlaczego toksyczni ludzie sabotują Twoją zmianę lub Twoją przemianę? Relacje z takimi ludźmi przypominają oczywiście emocjonalną grę, w której każda próba wyrwania się ze stagnacji prowokuje coraz mniejszy ucisk ze strony manipulatora, więc i tak polecam. Ale dlaczego Twoja zmiana i Twój rozwój jest dla nich tak ogromnym zagrożeniem? Po pierwsze, to oni boją się utraty kontroli. Toksyczna osoba postrzega Ciebie nie jako odrębną jednostkę, ale jako, ja, jako narzędzie służące do budowania jego własnej wartości. Więc jesteś dla niego lustrem, który musi nieustannie odbijać jego wyidealizowany wizerunek. Kiedy zaczynasz się rozwijać, podejmujesz terapię, awansujesz w pracy lub zdobywasz nowe kompetencje, to lustro zaczyna pękać. Każdy Twój sukces staje się dowodem na ich słabość, dlatego reagują agresją lub manipulacją. Na przykład, kiedy ty zaczynasz dbać o siebie, słyszysz zarzuty typu hmm, wymyślasz problemy, przesadzasz, o co ci chodzi, robisz z siebie gwiazdę, tak? E, może być to też zazdrość, która wynika z takiego głębokiego poczucia ich niepewności. Bo pod maską narcyza, kochani, czy manipulatora, manipulatora kryje się najczęściej wewnętrzne dziecko, które się boi. Boi, że ktoś odkryje jego prawdziwe oblicze. Twój rozwój to jest taki reflektor, który odsłania jego emocjonalne niedostatki. Badania, yy, które ostatnio czytałam, mówią o tym, że osoby narcystyczne często sabotują tych, którzy mogą przewyższyć je osiągnięciami. Na przykład, gdy twoja koleżanka zaczyna plotkować na temat twojego sukcesu zawodowego, to tak naprawdę ujawnia ona tylko własne kompleksy i strach przed byciem mniejszą w oczach innych. Więc to jest ta zazdrość i taka rywalizacja. Jest to strach przed prawdą o własnym życiu. To twój postęp przypomina toksycznym osobom, że one stoją w miejscu, tkwiąc w iluzji swojej wielkości. I gdy ty zaczynasz się zmieniać, rozwijać emocjonalnie czy zawodowo, to oni konfrontują się z rzeczywistością, w której nie są już oni dominujący. Więc odpowiedzi na twój rozwój manipulują, umniejszają, a nawet oskarżają cię o egoizm czy o zdradę. Zobaczcie, kiedy ktoś jest w związku z narcyzem i na przykład zakłada własną firmę, to zaczyna być na przykład pomówiony o jakieś nieuczciwe praktyki tylko dlatego, że twój sukces jest zbyt bolesnym przypomnieniem jemu o jego braku uwagi.
Ten głód emocjonalny, energetyczny, osoby, które funkcjonują trochę jak wampirzy energetyczni, no więc twoje emocje, podziw czy frustracja są dla nich źródłem energii. Gdy ty zaczynasz się oddalać i inwestować we własny rozwój, oni czują się zagrożeni i wprowadzają czasem też osoby trzecie, wiecie, to triangulacja nowego przyjaciela, par- partnera, aby odzyskać twoją uwagę. Więc statystyki są bezwzględne, mówią, że sześćdziesiąt osiem procent ofiar narcystycznych relacji doświadczyło celowego sabotowania ich kariery, kariery, edukacji partnerów. Więc jak skutecznie chronić się przed toksycznym wpływem? Wykorzystaj ich negatywność jako paliwo. Każde nie, nie dasz rady, niech stanie się Twoją motywacją do działania. Więc stosuj metodę szarej skały, unikaj emocjonalnych reakcji, nie tłumacz się, stawiaj jasne granice i rób swoje. Natomiast otaczaj się ludźmi, którzy będą Cię doceniać, wspierać Twoje sukcesy, którzy Cię kochają, którzy są dla siebie są serdeczni. Toksyczna osoba traci naprawdę moc w obliczu takiej grupy, która bije Ci brawo. To Twoja przemiana jest dowodem na to, że więzienie, które toksyczne osoby próbują stworzyć wokół Ciebie, po prostu nie istnieje. Możecie je rozwalić, roztrzaskać razem z grupą swoich znajomych, pokazywać swoją niezależność, pewność siebie i taką emocjonalną stabilność. Spotkanie z osobą, która nie da się zmanipulować, stanowi dla nich wyzwanie, to już wiecie, i oni nie będą mogli tego znieść, kiedy będziesz silna, kiedy będziesz silny, kiedy będziesz niezależna, kiedy będziesz się uczyć, kiedy będziesz się rozwijać, kiedy będziesz zdobywać sukcesy, czyli patrzeć w tym kierunku, co jest dla ciebie ważne i przestać się liczyć z jego opinią. Po prostu nie zasilajmy toksyczne osoby. Uśmiechnij się, odwróć się napięcie, wzrusz ramionami, powiedz sobie, no i co z tego, i robię swoje. Tego Wam bardzo, bardzo życzę.